Cześć, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie ponownie na naszych kanałach w naszym nocnym rajdowaniu. Ze mną jest Ryuukuno.
Siemanko!
I dzisiaj będziemy szukać zegarka Winstona, bo custom nazywa się Winston's Lost Watch, czyli zaginiony zegarek Winstona. <laughs> Customik jest z 2020 roku. Także Ryuukuno, przeczytaj nam opis.
Autorem customa, w zasadzie chyba autorką, raczej tak, jest Lady Wise. I wnioskując po tam jej opisie, to dowiadujemy się, że Lara była w trakcie remontu, w którym zaginął drogi zegarek kieszonkowy Winstona, który był rodzinną pamiątką. I tak, sam Winston prosi nas bardzo ładnie, tutaj pięknie o jego znalezienie i przy okazji informuje nas także, że budowniczy wyłączyli zasilanie, najprawdopodobniej uszkadzając tam jakiś kabelek. No więc mamy znaleźć sposób, by przywrócić zasilanie w posiadłości i odnaleźć zegarek Winstona. I tutaj mówi, że jeżeli tego nie zrobimy, to na lunch dostaniemy kanapki z dżemem. <laughs>
A, <laughs> okej. Taka kara.
Tak jak mówi nam tutaj sam opis, no to custom rozgrywa się w posiadłości i do zdobycia mamy 5 sekretów.
O, okej. Dobra, no to co, to zaczynamy, co?
Tak, new game.
New game.
Winston, what's wrong?
I've lost my pocket watch. Can you have a look for it, please?
Oh, Winston, you've lost your watch again? This is why we don't let you out of the freezer too often. Of course I can help you find your watch. They don't call me a Tomb Raider for nothing.
Also, those careless builders have knocked out the mansion power, and somehow we have to restore it.
Okej, Lara znowu popiernicza na bosaka.
<laughs> Miałam dosyć cicho, ale mam wrażenie, że on znikł.
Boże! On się teleportował!
Co? Gdzie się teleportuje?
Nie wiem, teleportnął się pewnie do chłodni, sprawdzę.
<laughs> Miałam dosyć cicho, ale coś tam było chyba o lodówce. I to nie pierwszy raz chyba, kiedy on go zgubił. Dobra, zobaczymy sobie najpierw Larę, bo ja już tutaj widzę, że ona jest legendowa.
Okej. Ona nie chce mi tutaj w ogóle nacisnąć na tą lodówkę, więc okej.
Dobra, tu jest jakiś guzik od razu. Poczekaj, ja się najpierw zapiszę, żeby nie było. Tu jest jakiś guzik. Co on zrobił? Aha, otworzyłam sobie drzwi na zewnątrz.
A nie wiem, czy chcę iść na zewnątrz. A tutaj coś można?
Okej.
Kanapki. Robię tosty.
Też się zapiszę.
Ej, zrobiłam tosty i
Okej. No, tościki se robi. Czyli chyba jednak dostanie te tosty z dżemem.
ona sama ma je zrobić jeszcze, tak?
No a co? Łaskę robi?
No to czekaj, jeszcze dżem musimy.
Ej, ale bardzo ładnie tu jest, ci powiem. Bardzo ładna jest ta posiadłość.
No.
Ja weszłam na basen i widzę dziurę w basenie.
Ciasteczko może? Ty, a może byśmy się chociaż trzymały siebie, co? To czekaj, bo ja kuchnię badam.
Co?
Tutaj jest mleko. I tu mam winko. Mm.
Co ty patrzysz i co ona na zakupy robi, czy co?
<laughs> To jest nawet śmietnik, skumaj to.
<laughs>
No, jest mop.
Ja widzę mikrofalówkę, umywalkę, piekarnik.
Śmietnik? Nie można grzebać.
Ona tutaj ma nawet wieżę stereo.
Mhm, dobra.
Pewnie jak coś kuchci, to sobie słucha muzyki.
Tutaj coś można? A tu jest ta lodówka, masz rację, nie można kliknąć, no trudno.
Po co jej dwie umywalki w tym?
A ona zebrała te tosty? Nie.
Dobra, ja sobie wpłynę tam, bo jestem ciekawa, co tam jest. Chociaż woda w Tomb Raiderze mnie przeraża, ale...
Aha. Ona i teraz otworzyła te tosty, dobra, to ja na razie ich nie robię może.
Nie, ja tak nie chciałam. Ja sobie jeszcze wypłynę jeszcze raz.
A gdzie jest basen?
Bo ja chcę bardzo ładnie sobie wskoczyć. Kto mi zabroni?
A, tu jest basen, dobra. Aha, ona nie ma pistoletu. Trzeba wszystko macać.
O, pięknie.
Jakie obrazy ładne, jakiś księżyc widzę.
Mamy tutaj te pistolety?
No na razie nie ma pistoletów, ale ma kabury, więc pewnie będzie miała.
Okej, dobra. <gasps> O, jak ładnie! Ona tutaj ma akwarium podziemne.
Prysznic.
Jakie piękne.
Ty to gdzie ty jesteś? Bo ja jestem dopiero... Tu jest guzik, a ja nie klikam, bo to pewnie...
No mówię ci, że sobie wskoczyłam do basenu i tam była dziura i sobie tam wpłynęłam. Naprawdę ładnie.
Jezu, bo to jest kolejne wyjście. Dobra, ja obiegam basen.
Jest wodospad i są takie klocki, żeby iść do góry. Więc ja sobie pójdę do góry.
<clears throat> No, ja się prawie spaliłam, także... W sumie to nic nowego dla mnie.
Że co?
Że się prawie spaliłam. Dobra, wskakuję do wody. Mówisz, tutaj coś jest wpłynięcie jakieś. A.
Powiedz mi, w którym customie ty się nie spaliłaś?
No nie wiem, nie wiem. W takim, w którym nie było ognia.
<laughs>
<laughs> Dobra, wyszłam. Ej, no naprawdę.
Bokiem się nie da.
Jestem tutaj przy tym akwarium. Boże, jak pięknie.
No, pięknie zrobione.
A tutaj? No dobra.
Czekaj, jak ja mam tutaj w ogóle...
Wychodzę gdzieś do góry, tak? Też tam poszłaś, tak?
No poszłam do góry, ale ja nie wiem, jak ja mam w ogóle tutaj gdziekolwiek coś zrobić.
Co tutaj?
Bo ona w pewnym momencie się zatrzymuje i nie chce nigdzie dalej iść.
Ale jak mam wyjść?
Tu jest boczkiem, dobra.
Ale jak ja mam tam zejść? Do tyłu odskoczyć trzeba?
Do tyłu, odskok do tyłu, dobra.
No, aha, odskoczyłam do tyłu, dobra.
Okej, tutaj jest woda, żeby wejść do...
Do rybek?
A, tutaj można wejść do tych. Do rybek.
A mamy brudne stopy mamy.
Czy ja...
Chcemy tam wchodzić? <laughs>
Nie wiem, ale czy tutaj coś jest, żeby coś zabrać stąd?
No to trzeba, dobra. Nie wiem, płynę do rybek. Nie zjedzcie mnie rybki, tu jest rozgwiazda, ale nic się nie da z nią zrobić.
Nie.
A, tu jest dźwignia, mam dźwignię.
Jezus. Aha, to chyba poszłam do drugiego chyba.
Mam dźwignię u rybek, bo...
Tam, gdzie nie ma dźwigni. No, co robisz, babo?
Dobra. Ja nie zrobiłam tych tostów, a ty...
Wypływaj.
Boże, a ty te tosty zrobiłaś?
A ty trzeba zrobić?
No, ja je puściłam, ale potem je odciągnęłam, bo bałam się, że się swajczą. <laughs>
<laughs> Okej, to ja potem spróbuję.
Ale chodzi o to, że tutaj jest ta dźwignia i ona też pokazywała chyba to samo przejście, co te tosty. To mówisz, o tych drugich rybek nic nie ma, no bo wiesz, jeszcze sekret musimy znaleźć. 5 sekretów.
Co ty gadasz, to jest czasówka?
Nie, czemu? To jest czasówka?
No, nie wiem właśnie.
Raczej nie.
No oby nie, bo tutaj właśnie pokazał się ten.
Nie wiem. Oj. No wiem, ale się nic nie otworzyło, ja tam idę. Idę tosty robić.
No tak, nie otworzyło się, ale wiesz.
No zobaczymy. Tosty można było odciągnąć, dźwigni nie sprawdzałam. Nie wiem, czy takie podwodne dźwignie można odciągać. Idę do kuchni.
Nie wiem, czy wiesz, o co mi chodzi, ale się po prostu ten... Był dźwięk takiego zegara. W ogóle jakby to czasówka była.
A, to ja nie słyszałam.
Aha.
Dobra, pytanie za milion punktów, gdzie to jest?
Okej. <laughs> Pewnie gdzieś w głównej sali czy coś. Dobra, ale ja jestem ciekawa tych tostów.
Boże, jak tu pięknie. No ja zrobiłam te tosty, ty mi powiedz, czy się otworzyło.
O kurde, ja odtegowałam te tosty i się to otworzyło. <laughs>
Dobra, tylko teraz pytanie, gdzie to jest?
No, w głównej sali, ale chyba tak mi się wydaje. Bo są takie same tekstury.
Nie wiem, ja już
Czekaj, z tej strony nie.
wybiegłam gdzieś. Nie, tu nie ma, tu pójdziemy potem.
No ja biegam sobie.
No w głównej sali. A to dlatego ten...
Ale...
Boże, no weź odtykuj się.
Taki klocek drewniany?
Idź tu. No można go ja nie wiem, ja go wysunę, bo ja nie wiem, czy mamy go wsunąć.
Klocek. Ja też wysuwam. I tak sobie na boczek go przesunę, zobaczymy.
Ja go wystawiłam na środek. <clears throat> Sorry, załamuje mi się głos.
Nie szkodzi. Dopiero wracasz do siebie.
<laughs>
Chyba nie trzeba tego go przesuwać tutaj.
Okej, ja tutaj przyszłam...
A tu nie ma nic?
Nie wiem, w sumie po co wchodzę na klocki, może coś znajdę.
Aha, ten też można.
Może tutaj gdzieś Winston zostawił zegarek?
Nie, chyba to by było zbyt szybko.
No tak, śmieję się tylko.
No, posuń go do przodu. Nie wiem, co jest, ale ona nie chce przesuwać klocka.
No co jest? Okej, tutaj się nie da wejść.
Może nie wiem. Nie, ona nie chce. A przecież, Boże, jestem bezmózg, na tym stoją inne klocki, to jak ona może go przesunąć aż tak silno?
Jezu, chodź tu.
Chyba nie. <laughs>
<laughs> A który klocek ty chciał?
No tutaj od razu z brzegu. A może trzeba?
Ale po co? Ja czegoś tutaj nie rozumiem.
No ale tutaj nic innego nie ma.
Po co te
O Jezu, spadam. Ona się przystawia do przesunięcia go. Jeszcze raz.
klocki można wysunąć chyba?
Co? Nie wiem.
O Jezu, kombinowanie tu będzie, bo tu jest więcej klocków na dotknięcie. Tego?
Czy ona sunie? Nie, myślałam. Ej, to masakra. Ja sobie wsunę chyba ten klocek tutaj. Damy radę przeskoczyć, tak? Dobra. Kurde, bo tutaj chyba trzeba znaleźć coś pod tymi klockami, wiesz? Pytanie, pod którym?
Nie wiem, ja odsuwam od ściany po prostu i ten. Zobaczymy. Bo też nie bardzo ogarniam w ogóle.
A. Kurde, spadłam. Kombinuję, kombinuję, ale to, że stoi jeden klocek na drugim, to nie jest problem, bo ona już mi przesunęła taki klocek, więc... W sensie nie ściągnęła dwóch naraz oczywiście, tylko jeden.
Nie wiem, tam gdzie nic nie ma na ziemi, to te klocki po prostu wsunę z powrotem, no bo chcę inne popchać, a muszę mieć miejsce do tego. Nie! Boże, nie tak.
I tu są jakieś drzwi jakby zamknięte. No co jest?
Pytanie tylko, czy my teraz mamy to robić tutaj, bo może będzie coś innego potrzebne do tego tutaj.
No nie wiem, no na razie kombinuję, kombinuję, wiesz? No tu są jakieś drzwi za tym, ale są zamknięte.
Dobra, jestem w punkcie wyjścia, niby za którym.
Jakby ci to powiedzieć, ja tam w głąb już przesuwam klocki. Jak wejdziesz sobie tam głębiej, jest ta niebieska taka ten... Taki, tak jakby szafeczki u góry chyba to są.
No.
No to pod tym znalazłam przejście.
Jaka ładna muzyczka tutaj gra.
No. To prawda. Czy tu coś mamy może? Nie. Co ja chciałam? Boże, znowu to wpadłam. Tu, chciałam to wysuwać? Nie. A jak to tam? Nie, tego nie popchnę wtedy. A tu u góry? A, ja tego nie przesunę, bo przecież nie mam nic z tyłu. Zrobiłabym...
No ja to samo. Wepchnij to. Kurde, nie o to mi chodzi. Okej, ona mi wlazła w klocek. Więc no. Jezu, nic nie widzę.
Ja jeszcze bym chciała tutaj obok. Tylko że niektóre ona tak fajnie chwyta i przesuwa, a niektórymi się męczy.
Okej.
Nie chcę przy nich stanąć ładnie. Zauważyłaś?
No.
Znalazłam guzik!
Jezu, gdzie?
Czekaj, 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 ja tylko sprawdzę, czy on otwiera mi te drzwi tu. Tak.
Aha. Ja nie wiem, o jakich drzwiach ty mówisz, więc ja nie bardzo ogarniam.
Czekaj, jakaś klapa to jest. <gasps> Tu jest przejście, Boże, znalazłam.
Czyli po wielkich trudach z targaniem skrzynek jesteśmy z powrotem. I <laughs> tu mamy szczelinę.
Tak, już jestem. W końcu.
Dobra, już złażę na dół.
Gdzie tu się kuca? Okej.
I co tutaj? Co to jest? Tutaj coś leży. Jakiś dziwna, nie wiem, lampka to jest?
Boże.
Boże, tyle targania tylko po to, żeby podnieść jakąś lampeczkę? Muza mi się skończyła. A nie, coś chyba gra. A nie, to zegar tyka. Wow.
Nie, ale mi też się muzyczka skończyła i zaczęła jeszcze raz.
A mi nie, idę kliknąć guzik, może coś się włączy. Aniołek. Dobra, nieważne. Podniosłaś ten dynks jakiś?
Tak.
To jest telefon. No dobra, no i co teraz? Co teraz robimy? No bo ja już stamtąd wyszłam. Tutaj widzę, że jest jakaś dziureczka na kluczyk. To może chodźmy na lewo, co? Tutaj te światła się świecą. Jakieś figurki.
Czekaj, ale jak... Aha, tutaj, no, no.
Tu mamy lampion.
Ale ładnie tu, ładnie to wygląda.
W ogóle te świeczki tak ten.
Dobra, widzę jakieś stoisko z winiaczami, podchodzę. Nie można nic tu zrobić.
<laughs> Ania ciebie ciągnie tylko do jednego.
<laughs> Inaczej się nie da.
A, tu kolejne muzyczki jakieś widzę. To ja sobie kliknę, może coś innego poleci.
Tu widzę jakiś klejnocik, ale też się go nie da wziąć. Pewnie taka jest zdobycz Lary po jakiejś tam przygodzie, czy coś w ten deseń. Jakąś chyba biblioteczkę mamy, czy coś. I jest tutaj...
Nic się nie zmieniło. Ty wiesz, co widzę? Nasze kochane żyrandole z Shattered Memories. Tworzył mi się obraz.
Serio?
Sekret to jest.
Tak, tutaj w tej sali właśnie co ten kryształek mówię, że jest, to za jednym z takich filarów z popiersiem jest właśnie ten karnisz, no karnisz, dobrze. Nie karnisz, co ja gadam? Jak to się nazywało? Kinkiet.
A, kinkiet.
No.
Okej.
Dobra, jestem w biblioteczce.
Okej, mi się też tutaj coś... Co to jest? A nie, dobra, to chyba tu było po prostu. Czekaj, czy to... <gasps> I to można przesuwać!
Co przesuwasz?
Okej, no i co mi to daje? To mnie tu zamknęło.
Co ty przesunęłaś?
A dobra, mogłam tędy ten.
Ja mam jakiś guzik.
Jak masz takie coś duże, taki obraz.
Ja przesunęłam jakąś gablotkę i tutaj jest guzik.
No też właśnie ją przesuwam.
Ale wiesz co, ja potrzebuję chwili przerwy, także zaraz wracam.
Okej. Dobra, ja ci powiem, ja jestem tutaj w tej biblioteczce jeszcze. Bo tam się jakieś drzwi otworzyły, jak się nacisnęło ten guzik, nie?
No ja już
Jak się tą gablotkę...
No ja sobie to nacisnęłam, ale nie otworzyły mi się żadne drzwi chyba. A ty coś jeszcze naciskałaś?
Dobra, to zaraz do tego przejdziemy. Tutaj w tej biblioteczce jest jeszcze taki dupny. W tej biblioteczce jest taki dupny kominek i są cegiełki, także można wyjść do góry. Chciałam tylko, żebyśmy jeszcze tu wyszły do góry i możemy to już powoli zakończyć, nie?
No tu są jakieś zdjęcia. O!
Można wziąć?
Nie, ale leżą na tym, na stole.
Aha.
Tutaj jest Lara z trójeczki, z trójeczki.
A!
Już, sekundę.
Szkoda, myślałam, że będzie można wziąć, ale fajnie. O, teraz widać w rogu. Fajne.
Tu jest znowu jakaś ten, jak to się nazywa? Jakieś owsianki czy coś.
Dobra, idę do góry.
Już, patrzę, czy coś można zebrać tutaj.
A nie, to jest klapa, więc i tak nie wejdziemy do góry, tam za bardzo nic nie zrobimy.
No to ja tam nie wchodzę.
No, nie ma sensu.
A tu jest znowu obraz taki, który wydaje się, że można by było otworzyć.
Sprawdzę o takie drzwi. Nie, bo to pokazywało takie wielkie drzwi brązowe, wiesz? O, widzę je, dobra. Chyba to są te.
A otworzyły ci się one, tak? I gdzie one są?
Nie, że się otworzyły, tylko były pokazane na nie, więc...
Czyli to znaczy, że trzeba jeszcze jeden znaleźć guzik.
Możliwe, że tak. Znalazłam drugie drzwi, ale tych też nie można otworzyć. Tu jest jakiś guzik.
Na pewno są przy...
Nie wiem, chyba tylko muzykę włączał.
A no to... Tak, są takie. Czyli co? Tutaj nic nie było więcej.
Boże! Szłam sobie na zewnątrz i nic nie mogę zrobić. Aha, to są prace drogowe. Nie mogę tylko przeskoczyć? O kurde. Nie, nie mogę.
Chciałaś uciec? <laughs>
Tak.
A gdzie w ogóle są te drzwi? To są tutaj w tym holu? Tu jest ten guzik chyba na zewnątrz.
Tak.
A byliśmy u góry? Nie, nie byliśmy u góry.
Ah, what a lovely day.
Faktycznie.
O, no tak, piękny dzień, masz rację.
O kurde.
Jakiś zdechły ptaszek.
Mhm. Czekaj, już tam lecę.
Nie, nie, to nie idź może, wiesz? Ja tam nie byłam. I po prostu ten... Może rzeczywiście sobie tutaj zakończymy odcinek. Bo gdzie jesteś?
No dobra, to ja sobie tutaj przy tych schodach wielkich zapiszę po prostu.
Tak żebyśmy... A ja znalazłam dźwignię. Dobra, to ja nie targam tej dźwigni. Ja jestem na zewnątrz. Po prostu może sobie od tego zaczniemy. Tu jest śliczny posąg Lary.
No, dokładnie.
Ty stoisz przy tych dużych schodach?
Tak.
No dobra, to ja też sobie stanę przy nich. I co?
No dobrze, to my będziemy w tym miejscu kończyć i w tym miejscu w następnym odcinku sobie zaczniemy. Także mamy nadzieję, że ten pierwszy odcinek z tego zegarka <laughs> wam się spodobał. I do następnego. Trzymajcie się ciepło, pa pa.
No, do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!